Cześć kochanie, ja chciałam tylko powiedzieć, że wiesz co, nie zatrzymuj się. Jeżeli się czegoś boisz, boisz się tego zrobić, ale wiesz, że to jest dobre. To nie zawsze będzie dla ciebie łatwe, ale wiesz, że to jest dobre. Niech ten strach ciebie nie powstrzymuje. Ja ci coś powiem. Ja nigdy nie uważałam, że będę kierowcą. Bo po co? W Polsce są tramwaje, autobusy. Wtedy wyjechałam do Anglii i nie zdawałam sobie sprawy, że tutaj miejskie środki lokomocji, no często ich nie ma, albo <laughs> po 18 najzwyczajniej w świecie nie jeżdżą, albo jeżdżą raz na godzinę i jeśli jesteś z wózkiem, a już jest wózek na pokładzie, to się po prostu nie zmieścisz. No, różne sytuacje. No i wtedy okazało się, że jednak mi się to prawo jazdy przydało. Tutaj pomogła mi wtedy mama, bo pieniędzy było mało. Ja zaszłam w ciążę z drugim dzieckiem, którego bardzo chciałam. Natomiast jak zobaczyłam, ile jest tych bambetli związanych z tym, że jak gdziekolwiek chcesz iść z dzieckiem, no to tu torba, tu wózek, tu pieluchy, tu jedzenie, tu ciuchy na zmianę. Wiesz, jak jest, jak masz dzieci, no tego się zawsze wydaje dużo. No i jest tego dużo. I powiem Ci szczerze, że zrobiłam prawo jazdy w Polsce, pomimo tego, że mieszkałam już w Anglii, to czułam się bardziej tak komfortowo w Polsce. Jak przyjechałam tutaj, uwierz mi, za pierwszym razem, jak wsiadałam do auta i miałam jechać po lewej stronie, to miałam rozwolnienie. Miałam taki rozstrój nerwowy, że zanim wsiadłam do auta, musiałam iść do toalety i wtedy mogłam jechać. Byłam bardzo spięta, nie znałam wtedy technik uwalniania emocji jak EFT. Generalnie to było lat temu, o rety, no ponad 10. Ja wtedy interesowałam się już psychologią, natomiast jeszcze nie pracowałam w zawodzie i samo moje same osobiste życie było dalekie od poczucia, że to jest to, jak być powinno. No i wiesz, co ci chcę powiedzieć? Chcę ci powiedzieć, że właśnie tak, przepraszam, że w taki sposób, ale leżę na łóżku i odpoczywam po przejechaniu z trójką dzieci, z dwoma psami, z mnóstwem bagażów. To wychodzi około 380 kilometrów i dla mnie to jest nie lada dokonanie, bo pierwszy raz taką trasę wybrałam się rok temu, myśląc, że damy radę i trzeba poznawać świat. A w tym roku pojechaliśmy ciut dalej i mamy ze sobą nasze pieski. Właśnie, o proszę, tutaj jeden z nich odpoczywa, a tutaj drugi, tam gdzie ja, czyli ich mama, tam i one.
I wiesz, jestem zmęczona, pewnie, że jestem zmęczona, bo dla mnie to jest też kwestia tego myślenia o wszystkim. Ja nie mam zdiagnozowanego ADHD, ale doskonale rozumiem problemy osób neurotypowych. Moja rodzina jest neuroróżnorodna, ja sama to ADHD mam, teraz już to rozumiem, wcześniej tego nie rozumiałam. I myślenie o tych wszystkich rzeczach, które są do ogarnięcia przed wyjazdem, jest po prostu takie obezwładniające. I ja sobie wymyśliłam jeszcze coś innego, żeby się nie pakować, dlatego skończyliśmy pakowanie wczoraj koło północy. Natomiast kończąc tę moją historię, chciałabym zostawić Ciebie dzisiaj z tym. Kochanie, jeżeli wiesz, że coś może być dla Ciebie dobre, ale się tego boisz, to ten strach, on jest jakby Twoim przyjacielem, ponieważ jego zadaniem jest to, żebyś Ty była bezpieczna. A my sobie różnie interpretujemy to poczucie bezpieczeństwa. I może być tak, że jesteś w sytuacji, która wcale bezpieczna nie jest, która nie jest dla ciebie dobra, ale jest komfortowa w cudzysłowiu, ponieważ jest to mniejsze zło, mniejsze ryzyko, bo już znasz to, bo to twoje oswojone. A ja tobie powiem tak, a co jeśli spróbujesz wziąć ten swój strach pod pachę i spróbujesz zrobić to, czego się boisz? Oczywiście, niech to będzie coś dobrego. Niech to tobie służy. Ale czemu nie? Bo powiem tobie tak, jak spróbujesz, a jeśli ci się nie uda, no i co? No to się nie uda. To spróbujesz innym razem, albo może znajdziesz inną rzecz do zrobienia. Ale niech ten strach nie zatrzymuje ciebie. Jak chcesz, żebym wytłumaczyła ci i pomogła tobie w tym, odezwij się do mnie. Teraz jestem na urlopie, ale wracamy z urlopu za parę dni. Ja wiadomości przyjmuję, natomiast na konsultację możesz się u mnie umówić już po urlopie. Ja ciebie gorąco, gorąco zachęcam. Weź strach pod rękę i idź, rób. Niech on ciebie nie powstrzyma. Pozdrawiam cię ciepło, zmęczona, ale bardzo szczęśliwa.